Marka Skoda systematycznie poszerza ofertę aut z fabrycznie montowanymi instalacjami L P G. Z jednego z odwiedzonych przez nas salonów co piąty sprzedany samochód wyjeżdża z instalacją gazową.
Oczywiście jest to uzależnione od modelu, który sprzedajemy, e, chociażby Skoda Citigo, e, stosunek sprzedaży wszystkich samochodów do sprzedaży e, samochodów z instalacją gazową jest to, sięga aż osiemdziesięciu procent. Jeżeli chodzi o modele dostępne z instalacją gazową, możemy zaproponować Skodę Citigo, Skodę Fabię i Skodę Rapid. Oczywiście na inne modele czekamy, wiemy, że trwają prace, więc myślimy, że w najbliższym czasie będziemy mogli zaproponować taką ofertę.
Firma Landi Renzo, która już od dwa tysiące szóstego roku dostarcza marce Skoda kompletne instalacje L P G, zdecydowała się na przeniesienie swoich doświadczeń z rynków O M do salonowych warsztatów. Od niedawna każdy autoryzowany serwis Skody współpracujący z Landi Renzo może do modeli Fabia oraz Rapid zamówić premontowaną instalację L P G. Taki wstępnie zmontowany zestaw trafia do przeszkolonego mechanika w warsztacie Skody. W zestawie premontowanym elementy są połączone tak, aby dały się łatwo zamontować w komorze silnika. Każda z sekcji zawiera dedykowane wsporniki, a długość przewodów gazowych oraz wodnych jest optymalnie dobrana, aby trafić bezpośrednio do przyłącza. To oszczędza czas i eliminuje błędy.
Zestaw premontażowy jest już wstępnie zmontowany, są przygotowane odpowiednio długości przewodów, są zmontowane różne czujniki. Nie jest potrzebne tutaj jakieś łączenie przewodów poprzez lutowanie lub inne sposoby. Mamy już zmontowane konkretnie wsporniki długości przewodów do wtryskiwaczy. Na przewodzie od reduktora jest też już zamontowany filtr gazu fazy lotnej. Dodatkowo jeszcze mamy przygotowaną wstępnie wiązkę do podłączenia całej elektryki, elektroniki właśnie w tym aucie. Jest tak wszystko zmontowane, że oszczędzamy po prostu na tym multum czasu, pozwala po prostu przyspieszyć tą całą pracę. Dzięki temu też te instalacje są bardzo podobne do siebie, wręcz identyczne, bo tutaj nie możemy sobie jak chcemy szastać po prostu tym długością przewodu, tylko mamy tak, musimy zrobić tak. Jest to też w kwestii ujednolicenia wszystkich instalacji gazowych też bardzo ważne.
Jak zapewniają przedstawiciele firmy Landi Renzo, głównym celem wprowadzenia premontowanych zestawów było ujednolicenie montaży oraz uzyskanie stabilnej jakości połączeń gazowych oraz wodnych. Na drugim miejscu jest czas montażu, który uległ skróceniu i teraz cały proces kończy się nawet po trzech godzinach. Nie można zapomnieć o estetyce montażu oraz o fakcie, że instalacja jest wręcz idealnie dobrana do samochodu, wliczając w to dedykowane oprogramowanie. Połączenia są solidne, wsporniki odpowiednio wyprofilowane, a instalacja odpowiednio zabezpieczona. Czego chcieć więcej?